Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku ze kurna, znowu mi się pomyliło. Stochastycznego Kunga. Witam was bardzo serdecznie, dzisiaj gramy w Battlefield 4, dzisiaj jest ze mną Omsirus.
Hello! Fuck, zginąłem.
O, zabicie wroga, ale ja jestem jednak pro. Witam was serdecznie. Ja z Battlefieldem za dużo do czynienia w życiu nie miałem. Troszeczkę grałem w Battlefielda 3, ale naprawdę bardzo mało. Wow, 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 wow. Tam jest jeszcze jakiś cwel. Dobra, ja się zreloaduję. Ale idzie mi całkiem nieźle. Wczoraj mi szło bardzo fajnie. Dzisiaj już nagrywaliśmy. Zabiłem Masterczuka. Fajnie, bo on ma... Ile on ma sobą? 500 tysięcy?
<laughs>
Ja to jednak jestem pro. Zabijam takich słabych youtuberów. Wow, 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 wow. Od razu widać, że Kungu lepszy niż 3/4 youtuberów w Polsce.
Tak, najlepszy, miliony subów.
<laughs> Najlepszy.
Lepszy od Wardęgi.
O shit, dobra. No pewnie, no to zdecydowanie. Ała, dobra. Jak to asysta, kurde? W której ty jesteś? W którym ty jesteś teamie?
W twojej, w tej samej drużynie jesteśmy.
Asysta znowu, zajebiście. O, gościu mi dał ten. Apteczkę. Ja zapomniałem, że ja też mam swoją apteczkę, bo już mi powiedziałeś, na szczęście, że mam.
Pod czwórką, fuck.
Zabicie wroga, ała! What the fuck, nie mogłem tam wejść. Nie wiem dlaczego. Niech ktoś mnie zreanimuje. No what the fuck.
Nie możesz, ty już martwy jesteś.
Jak to?
No tak.
Nie, spacja, reanimacja, dobra, dziękuję. Ktoś mnie zreanimował.
Co? The fuck? Jak byłeś martwy. A, dobra, bo ja nie mam defibrylatora teraz, lol.
Nie byłem martwy. Premia za trafienie w głowę, fajnie. Idzie mi całkiem nieźle. Już raz dzisiaj nagrywaliśmy, ale wyrzucili mnie za to, że byłem najlepszy w teamie. <laughs> Czy tak naprawdę powiedzieli, że tam flag run, reason flag run, read rules of Battlefield 4, jakieś takie rzeczy. Ale tak naprawdę to ja wiem, że chodziło im tylko o to, że byłem lepszy. I przez to mi się wyłączyła gra i mi się skraszowało nagranie i cudownie było, pięknie. Wcale się nie zdenerwowałem wtedy. Wcale, a wcale. W ogóle to Omsirus, jakbyś mógł powiedzieć o tych różnicach pomiędzy BF-em jednym a drugim. O kurde, bo w końcu nie dokończyłeś, bo musiałeś tam iść.
No to chudy. Grafika. Nie wiem sam w sumie, lol. Nie wiem.
No ale mówiłeś, że ten, bo mi się wydawało, że to jest to samo. Dokładnie to samo. Teraz już troszeczkę widzę, że to nie jest to samo, ale ty bardziej widzisz różnicę, bo ja w BF-ie 3 to miałem, nie wiem, ze 3 godziny. Zabicie wroga, haha.
No to trochę więcej. Tam też ranki były.
Ło!
Tam ranki też były w multi inne.
Umarłem.
Z tego co pamiętam. Co tam jeszcze było? Ała.
A jakieś bronie, jeśli chodzi o bronie, to dużo się zmieniło.
O, tego to ci nie powiem. Sam sobie tego nie wiem.
Aha. Okej, rozumiem.
No.
Bo właśnie jestem ciekawy, czy bronie są identyczne, bo tak naprawdę chyba w tych samych czasach są osadzone
Nie. Znaczy, no chyba tak, ale myślę, że coś się różni.
te gry, więc...
Na pewno coś się różni.
W czwórce wiem, że wyszedł jakiś mały update'cik do defibrylatora, żeby było go głośniej słychać.
Tutaj ktoś był. Oh shit. No.
Tyle wiem.
Po co ma być go głośniej słychać?
No żebyś wiedział, nie, żebyś wiedział, kiedy go naładowałeś.
Bo był za bardzo OP. A w tym sensie.
No.
Myślałem, że tak, że jak go używasz, to że ktoś to słyszy i może patrzeć.
No to też to, kurwa, co się dzieje. Też go słyszą.
Wow, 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 wow. Ktoś do mnie strzela. Rzucę tam granata. Czemu? Bo mogę.
G.
Ło, jebło. To nikogo nie ma, idę tam dalej. Podoba mi się ta mapa, jest bardzo fajna.
No, najlepsza, mi się też na niej zajebiście gra.
Na pewno lepsza niż tamto fuck, fuck. Strasznie mi się podoba.
Mi się na niej zajebiście gra właśnie. Tylko że to jest akurat zmniejszona, ta na Capture, nie, tak?
Wow, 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 wow.
Capture the Flag jest lepsza.
Okej. O fuck, zabili mnie. No możliwe, wiesz co, ale ja wolę Team Deathmatch jednak, mimo wszystko, niż jakieś te punkty i się bawić w to.
No.
Wiem, że to jest złe, ale prawda jest taka, że mnie cholernie denerwują pojazdy w BF-ie. Strasznie tego nie lubię.
Dlaczego?
Bo mnie to denerwuje, ktoś wsiada do czołgu i napiernicza, rozwala wszystkich i gubię.
A tutaj na tej mapie nie ma czołgów, nie ma samochodów. To jest jedyna taka mapa.
No na tej mapie może i tak, ale...
Chyba.
Ja mówię właśnie teraz, nie, że ta mapa mnie denerwuje, tylko że pojazdy mnie denerwują.
No.
Ja nie wiem, jak to jest. Ogólnie nie lubię tych pojazdów. Granat leci! O fuck! Skurczybyk. W ogóle to już mówiłem to chyba, że strasznie łatwo się w BF-ie 4, no przynajmniej w BF-ie 4, nie wiem jak w innych BF-ach, ale strzela headshoty. Jest to jakoś tak proste, tak zawsze wchodzi.
Zależy, jaką broń wybierzesz.
No, przynajmniej tą moją bronią, nie? Ale po prostu jakoś tak łatwo się celuje w te heady, że to jest coś niesamowitego, no i mnie zabił. Cudownie. Jak ja mam staty? 8, 8, 3. Bo już właściwie chyba mnie nikt nie uleczy. Pomocy, pomocy. No nikt mnie nie uleczy. Czyli mam 8, 3 staty. To całkiem niezłe. Pan Sirus ma 6, 3 na przykład.
O, nie.
A niby jest lepszy. O nie!
Zaraz się dogonię.
Wracaj, tutaj jest koniec mapy. No zobaczymy. Jesteś w tym samym, a no tak, w tym samym teamie, no nawet na pewno.
No tak.
Po co mi jest laser? Czy wyłączanie go jest ok?
Nie wiem w sumie, po co jest ten laser. On moim zdaniem on tylko zdradza twoją pozycję.
No właśnie, dlatego ja go wyłączam, ale nie wiem, czy to dobrze.
O nie, przenieśli mnie, no nie, jak mędy. Przenieśli mnie, teraz cię będę gnoił.
Ta, ja cię będę zabijał.
Ja cię będę zabijał.
O, no to zobaczymy, panie dziejaszku. Dobrze. Jak to asysta? Przecież to ja cię zabiłem, co za gówno. Dobra. Jak to asysta? What the fuck? Jestem pewny, że to ja zabijam. Ała, ała, ała. Jestem pewny, że to ja zabijam, a to jednak nie ja zabijam.
O! Fuck. Akurat sobie stwierdziłem, sprawdzę sobie drugi koniec korytarza. Odwróciłem się i oczywiście w tym momencie z drugiego końca, ten, do którego byłem odwrócony plecami, wyszedł wrogi żołnierz. Zajebiście.
Uuu, a ja zrobiłem 25 level, tak!
Ja zaraz będę miał drugi, tak. Ale tutaj zdecydowanie rangi wchodzą wolniej niż w kodzie.
Szybko. Tak? Lol.
No, właśnie bardzo wolno wchodzą. W kodzie pierwszy mecz i zdobyłem 3 rangi.
Kurde.
Kurde! Jak to asysta? O co chodzi z tymi asystami?
No asystujesz.
Ja pierniczę. No ale... Kurna, ja ich zabijam, rozumiesz? Ja ich zabijam.
Nie asystujesz.
A tu nagle nie, nie zabijasz, asysta.
Zabijasz, asyst.
Co za idiota, rzucił nam granat pod nogi.
Kurde, nie umiem strzelać przez kraty. O, asysta jej.
A ja rzucę tam granat, ale jestem szalony. O, nawet kogoś trafiłem. O fuck, ale to było kretyńskie. 4 osoby, a ja sobie wyszedłem i... No cóż, no już mnie zaraz wyprzedzisz pewnie. A nie, 7-6, no to nie wyprzedziłeś. Masz więcej, a nie. Ja też, ja mam 8-6. Mnie doganiasz. Tylko i mi, i tobie spadły staty. Cudownie. A szło tak dobrze. <laughs> Tak jak jest, nie wiem, czy grałeś, cholera! Nie widzę przeciwników.
W cholerę nie grałem.
Nie wiem, czy grałeś w Surgeon Simulator.
Nie.
Bo jak się grało w wersję polską, to oh, fucking hell, to tam było a szo tak dobrze, nie było eł. I tam a szo tak dobrze, jak się spieprzyło ten misję.
Nie, ale
Oczywiście, że zapomniałem odpalić stoper.
ja cały czas ubolewam nad tym, że nie ma, że skasowali tego.
Jak zawsze.
Że skasowali Arctic Combat.
Co? A to grę, tak?
No, no.
Bo była taka gra.
Zajebista była.
No ona była aż taka cudowna?
No, no była zajebista. Teraz niby fani się tam kiedyś składali, żeby ją z powrotem zreanimować, ale coś im się nie udało.
A co, chodzi o to, że padła, tak?
No, znaczy nie wiem w sumie, dlaczego oni to zamknęli.
Nie było hajsu.
Ja akurat kiedyś kupiłem, pamiętam, BF-a trójkę i tego samego dnia odinstalowałem tego Arctic Combat, no bo stwierdziłem, że skoro mam BF-a, no to będę napierdzielał.
Dobra, ja się schowam tu. Oła! No tak.
No, a tu dupa się okazało, że ani w to, ani w to nie grałem. Za to wygląda.
No cóż, w ogóle jak można kupować grę nie sprawdzając wymagań?
No, miała pójść minimalnych, ale coś jej nie wyszło, no.
Tak?
Znaczy, grałem, ale to była tragiczna gra.
A to nie było przez twój internet na przykład? Nie.
Nie, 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 nie. To takie problemy to akurat miałem...
Pamiętam, że ty wtedy miałeś straszny ten internet.
Znaczy, akurat takie problemy to miałem w tym...
Ała, ała, ała! No kurna!
W Warzy miałem takie problemy z netem.
Mhm. Nie wiem, właśnie ja sobie kiedyś chciałem kupić Warzy, że mi na starym kompie by nie poszło, więc... Nie wiem. Ale... No może teraz to na pewno by mi poszło, ale nie mam pieniędzy.
No ja też sobie chciałbym kupić.
Akurat.
Mam DayZ, ale DayZ nie jest takie dla mnie fajne. Wolałem Warzy.
No nie wiem czym to się różni.
Znaczy DayZ to masz tak jakby... Jeju, no, trybem walki choćby i nawet.
No dobra, no to trzeba było zagrać, nie? No ja nie grałem, a to nasz.
No.
Nie grałem w ani jedno, ani w drugie, więc trudno mi oceniać i porównywać. Fuck, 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 no ja pierniczę. Cały czas ginę. Cały czas. A takie miałem dobre staty, teraz już mam 9-10, a miałem jak? Jak ja miałem?
Nie wiem,
6-3, tak? Czy 7-3?
miałeś dobrze.
7-3 chyba miałem staty. 7-3, a teraz mam 9-10. Cudownie. No ja pierniczę, no! Napierdzielam w gościa i tak mnie zabił. Ale super, spawnie się i od razu dostaję, tak jak w kodzie. Te spawn killerzy. No dosłownie, spawnie się i już do mnie strzelają. Nie, to nasz. Kto tam do mnie strzelał? Tam pewnie ktoś. Dobra, pójdę sobie tędy. Co tu się stało, że nagle mi tak zaczęło do dupy iść? Dobra. To nasz. Cholera, wszędzie nasi. No napiernicza, jeszcze nawet nikogo nie trafiłem. Co za głupie gówno. Dobra, napierdzielam tam, ale i tak chyba nikogo właśnie nie trafiłem. A to wróg! Właśnie nie wiedziałem, czy to wróg. O, zabiłem cię.
Zabiłeś mnie, bo mi ammo zabrakło.
O, fuck! Myślałem, że to jest czyste, jak nasi wchodzą. Wszyscy wchodzą, nikt nie dostał, ja wchodzę i ginę. Cudownie. No to zawsze tak jest. Dobra, 10-11 mam staty.
W sumie nie ma aż takiej tragedii. Bywało gorzej. Czy może nie w BF-ie, ale na pewno w innych grach. Swoją drogą, to teraz też kupiłem nowego koda i powiem ci, że ciężko porównywać go do BF-a. Tak jak strasznie dużo ludzi porównuje, wiesz, o, kod lepszy, BF lepszy, a to są dwie zupełnie różne gry.
No, dokładnie.
Moim zdaniem nie powinno się ich w ogóle porównywać ze sobą.
No.
Tak jak właśnie, nie wiem, jakby porównywać cywilizację i Call of Duty.
Jestem...
Czy wiadomo, że i to, i to jest FPS-em, ale... No ale, no cóż.
No. Dla mnie też są to dwie inne gry.
No. O, zabiłem, wreszcie. Tym razem to było przypadkowe trafienie w głowę. Bo wcześniej mówiłem, ale łatwo wchodzą headshoty, ale łatwo wchodzą... Ach tak, to od momentu, w którym powiedziałem, że łatwo wchodzą headshoty, zaczęło mi źle iść.
Uuu.
I wszystko jasne. Tak i mówiłem, o, jak to łatwo wszystko idzie. Jak to łatwo. I pokazuje mi teraz los, jak łatwo. No ja pierniczę, nawet taki gościu mnie zabił. O, asysta zaliczona jako zabicie. Aha, bo zabrałem mu 96% zdrowia. Ja pierniczę, ale jednak mnie zabił mimo wszystko. No a przynajmniej dostałem za niego zabicie, no bo jak zabiłem tutaj chyba powyżej 80% z tego, co zdążyłem zauważyć. Jeśli zabierze komuś powyżej 80% zdrowia, a jednak się gościa nie zabije, to i tak się zalicza ta asysta jako zabicie.
No.
Bardzo fajna opcja. Oła, oła, oła. Oczywiście ja zaraz zginę. O, fuck! Dobra, ja się tutaj rzuciłem sobie apteczkę. Ile taka jedna apteczka może mi przywrócić zdrowia? Nieskończoną ilość?
10? To twoja mała? Bo tak.
10 co jakiś czas, ale tak w sumie.
No, bo ty masz tą taką malutką.
Fuck, fuck. Tak, tak.
No.
Ale mi chodzi o w sumie. Nie to, że co jakiś czas, tylko że na przykład...
Nie, to jak ją położysz, to ona tam ci co sekundę chyba daje 10 życia?
No tak, ale nie ma żadnego limitu, że jak już mi da powiedzmy 300, to zniknie.
Nie, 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 nie. To cały czas, dopóki nie zginiesz albo ci ktoś tego nie rozwali, to ci będzie leczyło.
Aha, rozumiem. A, tędy nie można. Dobra, wracam, wracam. Dobra, tam nikogo nie ma. Zapierdalać. Będzie dobrze! No nie wiem, czy będzie dobrze, bo tutaj 4 osoby są cudownie. Ja to się zawsze gdzieś pierdzielę. To jest po prostu coś cudownego. 14, 16 staty, jakie gówno.
No dobra. Lecimy, lecimy. Gdzie oni są? Nie widzę ich. Widzę strzałki na minimapie, a nie widzę przeciwników. Naprawdę, nie widzę. Oni wszyscy tam strzelają, a ja nikogo nie widzę. <laughs> Ja pierdzielę.
Na dzidy strzelaj.
No idź, debilu! Co za głupi debil. O fuck, ilu ich tu jest! Ja pierniczę. Jak to się dzieje, że zawsze wy jesteście w jednym miejscu wszyscy, a my zawsze jesteśmy rozwaleni po całej mapie? Kurna mać.
Się trzyma kupy.
I tak jest zawsze. Znowu idę w złą stronę.
W kupie siła.
No wiem, że właśnie w kupie siła, tylko że my nigdy nie jesteśmy w kupie. To nasz, oczywiście. O! Nie, to też jest nasz. Ja pierniczę. Masz tu, gościu, apteczkę. Ja mu rzucam apteczkę, a ten idzie sobie gdzieś w pizdu. Bez życia, spoko. No rzuciłem mu apteczkę. A, co za idiota, no nieważne. Dostałem punkty za apteczkę. Fuck, znowu mnie zabiją. Ale zaraz dostaniemy tu jakimś granatem czy RPG. Idę stąd. Dobra. Uleczę się. O, to nasz, dobra. Idziemy. Co jest? Co jest? Ja pierdzielę. To jest wróg! Co? Ja pierniczę. Widzę dwóch gości z naszego teamu, no nie? Którzy strzelają w jedną stronę i widzę trzeciego gościa, który stoi tuż obok nich.
No.
Myślałem, że to jest nasz, no bo w sumie stoją wszyscy trzej obok siebie. I ten gościu zabił wszystkich nas trzech, ja pierniczę. Stał sobie po prostu obok nas i tyle. To było idiotyczne, ja pierniczę. Dobra, zabiłem, zabiłem. O fuck, fuck, fuck! <gasps> Co to było? A, granat, cudownie. <laughs> No nie, no jakie ja mam słabe staty.
Ej, wyskoczyłem przed tobą z tarczą. <laughs>
A to byłeś ty z tą tarczą?
No.
<laughs> A ty cwelu. Ale i tak to nie ty mnie zabiłeś, tylko granat jakiegoś cwela.
No nie, no bo ja nie mogę wtedy strzelać chyba, nawet sam nie wiem.
No wiem, wiem.
Ale raczej nie.
Nie no, na pewno nie przez tarczę.
No.
O! Dobra, zabiłem. Premia za trafienie w głowę, widzicie? Jak nawet jak napierniczam z biodra, to trafiam w głowę.
Okej, prawie mi wyszło. Jest! Dobra, zabiłem gnojka. Ciężka lufa, ja cię kręcę. Ja cię kręcę. O, dobrze, zabicie wroga po raz kolejny. Patrz, zaczęło mi lepiej iść. O, 4. Macie apteczkę wszyscy. Uwaga, na kurwiam. O, fuck! Ale się tu wpierdzielę.
Jej, w końcu dostałem, tak.
O, fuck! Zabili mnie. No nie. Już myślałem, że będzie cudownie, pięknie, ale przynajmniej troszeczkę nadrobiłem. 18, 20, a to nie jest, nie nadrobiłem. Głównie to były asysty. Da się tutaj gdzieś sprawdzić, ile się ma asyst?
Nie, dopiero w Battlelogu na stronie chyba.
No rana, do dupy.
No.
Bym sobie sprawdził, bo <laughs> ja mam tak dużo asyst, co chwilę mam kurwa asystę. Już mam chyba naprawdę z 15 tych asyst, jak nie więcej.
No to w Battlelogu da radę to sprawdzić.
O! Wow, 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 wow. Ale da radę sprawdzić, ile w tym meczu, czy ile ogólnie?
Nie, ogólnie.
No właśnie. Ogólnie to mnie średnio interesuje. Masz. Masz tam apteczkę, gnojku. Ja pierniczę, to przeciwnik. Gdzie on jest? A to już nigdzie. Drużynowe leczenie. O, o. Wow, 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 wow. Wow, dobra, zabicie wroga, pięknie. Wow, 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 znowu zabicie wroga. Wyłącz ten pierdzielony... Kurna. Skupiłem się na wyłączaniu tego głupiego lasera i przez to zginąłem. Ale staty 20... O! 22... No nie wstawaj, debilu! Co za kretyn! Ja pierniczę, nienawidzę tej gry. Rozumiesz? Leżę i napierniczam.
No.
W kodzie, jak się wstaje, to można i tak strzelać, mimo tego, że się wstaje.
A.
A tutaj nie, tutaj się nie da strzelać podczas wstawania i przez to zginąłem. Zajebista sprawa. Jednak jak się ma jakieś przyzwyczajenia do jednej rzeczy, to jak się dzieje inaczej, na przykład właśnie w drugiej grze, tak jak jest w tym przypadku, to strasznie ciężko się do tego przyzwyczaić.
No.
O, gdzie on był? Ja pierniczę. Aha, za mną siedział cały czas. Jaki kamper! Jaki kamper! Ty, jest takie wyjście, no nie? Tak jakby z tego budynku, przez taki tunel. Nad tym tunelem jest taki wiatrak, no nie? Taki wywietrznik.
Aha.
I gościu siedział na tym wiatraku. Wiesz, nad wejściem.
Aha. No, czasem też tam kampię.
Kampery. Jak można kampić? Kampienie jest dla frajerów.
Nie. Kampienie jest fajne.
Ja pierniczę, gdzie on był? Teraz nie był na górze, cudownie. Ech, dobra, nie będę tutaj szedł, bo będę tylko ginął. Jak ja mam sobie 20-22, gdzie jest Tom Cyrus?
Tutaj.
Ty, gdzie ty masz? A tutaj widzę. 16-19. To mam lepsze. Je, he, he. Znowu zaczynam umierać wszędzie.
No ratować mnie, cwele! Nie.
Nie ma.
Nie.
To przeciwnik! Dobra, zabicie wroga. Dobra, miło. Cholera. Strzelaj tam! No strzelaj! Co za kretyn! Dlaczego on nie strzela? <gasps> Dostałem granatem. O fuck! Granat. Tak, granatnik chyba. A ja też mam przecież granatnik chyba, nie?
No.
No właśnie. O, akceptuj reanimację, dziękuję. Zaraz stąd ucieknę, bo zaraz dostanę granatnikiem. Czekajcie. 3. Pod trójką mam To byli przeciwnicy, ja pierniczę, ja ich kompletnie nie odróżniam.
<laughs> Na mapie masz ich zaznaczonych.
No wiem, no ale jak ich nagle widzę, no nie? No to ich nie odróżniam. Jak ich widzę tak z bliska na przykład. Zwłaszcza jak sobie stoją po prostu. I nie widzę, żeby na przykład moi do nich strzelali czy coś w tym stylu, no to ciężko jest ich odróżnić. Wow, rozwalili te ściany tu. Dobra, zabicie. Premia za trafienie w głowę. No zostawcie, kurna, puśćcie mnie tu. 3 chciałem. Kliknij 3 i szczyloj. Trafiłem w swojego, cudowne. Wow! No kurde! Aha, z tej strony też byli, no jasne. Zawsze kurna w 10 będą iść. To jest takie też kolejna różnica pomiędzy kodem a BF-em. W kodzie możesz grę wygrać sam. <laughs> Tutaj nie do końca. Bo tutaj, no w kodzie nikt nie chodzi takimi grupkami jak tutaj się chodzi. Jak tutaj się chodzi.
No tutaj raczej staną ci przy jakimś miejscu i po prostu strzelają, bo tu co chwilę ktoś inny wejdzie gdzieś, nie?
Wow, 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 no tak.
No.
Asysta przez przygwożdżenie, jacie. Genialny. Ała! O, nawet samo mi się włączyło nagrywanie z powrotem, ale pewnie się podzieliło. Tak na pliki. Ała! Kurna, chciałem uciekać, ale już nie zdążyłem. Fuck, ale już mam do dupy staty znowu. O, akceptuj reanimację, pewnie. O, uciekam. Ogień zaporowy. No, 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 no.
Dobra, biorę pierwszą pomoc. Ale niech mnie też leczy. Dobra, używam granatnika, bo zauważyłem, że go mam i warto go używać.
No. Ale masz mało niestety ammo w nim.
Czy ja wiem? Cztery pociski.
No, no to jest mało.
Mało?
No.
No nie wiem. Jestem przyzwyczajony do koda, w którym jest 2 ammo i... No i cóż, i 4 to dla mnie dużo. No strzelaj, ała! Dobra, drużynowa asysta przez przygwożdżenie. Masz, będzie tam granat.
Żeby kończyć pomału.
Już? No zaraz.
No.
Jest 17 minut plus jakieś 5 minut graliśmy, zanim włączyłem stoper. Więc jeszcze jakieś 7 minut.
No okej.
Do końca tego meczu zagramy sobie! Ała! Bo zobacz, już...
To jest do 500.
Do 500 czy do 400? Do 400 chyba.
500 mi się wydaje. 4, no okej.
Tak mi się wydaje, no nie wiem. Nawet jeśli do 500 to...
Zaraz my...
Ała, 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 ała!
A nie, do 400.
Ała! No i mnie zabili, cholera! No właśnie, do 400. Ech, to za gówno. Słaba runda, słaba runda. No cóż. Przynajmniej mapa jest fajna, ale nie mogę na nią zrzucić, to jest głupie. Bo wiesz, jeszcze mogłem zrzucić wtedy na mapę. To też nie mogę zrzucić na mapę, bo mapa jest fajna.